Czytanie z Dziejów Apostolskich. Piotr, napełniony Duchem Świętym, powiedział: Przełożeni ludu i starsi, jeżeli przesłuchujecie nas dzisiaj w sprawie dobrodziejstwa, dzięki któremu chory człowiek odzyskał zdrowie, to niech będzie wiadomo wam wszystkim i całemu ludowi Izraela, że w imię Jezusa Chrystusa Nazarejczyka, którego wy ukrzyżowaliście, a którego Bóg wskrzesił z martwych, że dzięki niemu ten człowiek stanął przed wami zdrowy. On jest kamieniem odrzuconych przez was budujących, tym, który stał się głowicą węgła. I nie ma w żadnym innym zbawienia, gdyż nie dano ludziom pod niebem żadnego innego imienia, przez które moglibyśmy być zbawieni. Oto Słowo Boże.
Kamień wzgardzony stał się fundamentem. Kamień wzgardzony stał się fundamentem. Dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo Jego łaska na wieki. Lepiej się uciekać do Pana, niż pokładać ufność człowieku. Kamień wzgardzony stał się fundamentem. Lepiej się uciekać do Pana, niż pokładać ufność w książętach. Dziękuję Tobie, żeś mnie wysłuchał i stałeś się moim Zbawcą. Kamień wzgardzony stał się fundamentem. Kamień odrzucony przez budujących stał się kamieniem węgielnym. Stało się to przez Pana i cudem jest w naszych oczach. Kamień wzgardzony stał się fundamentem.
Błogosławiony, który przybywa w imię Pańskie. Błogosławimy was z Pańskiego domu. Jesteś moim Bogiem, chcę Ci podziękować. Boże mój, pragnę Cię wielbić. Kamień wzgardzony stał się fundamentem.
Czytanie z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. Najmilsi, popatrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec. Zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy. Świat zaś dlatego nas nie zna, że nie poznał Jego. Umiłowani, obecnie jesteśmy dziećmi Bożymi, ale jeszcze się nie ujawniło, czym będziemy. Wiemy, że gdy się objawi, będziemy do Niego podobni, bo ujrzymy Go takim, jakim jest. Oto Słowo Boże.
Alleluja, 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 alleluja. Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział: ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz daje życie za swoje owce. Najemnik zaś i ten, kto nie jest pasterzem, którego owce nie są własnością, widząc nadchodzącego wilka, opuszcza owce i ucieka, a wilk je porywa i rozprasza. Najemnik ucieka dlatego, że jest najemnikiem i nie zależy mu na owcach. Ja jestem dobrym pasterzem i znam moje owce, a moje mnie znają. Podobnie jak mnie zna Ojciec, a ja znam Ojca. Życie moje oddaję za owce. Mam także inne, które nie są z tej zagrody i te muszę przyprowadzić i będą słuchać głosu mego i nastanie jedna owczarnia i jeden pasterz. Dlatego miłuje mnie Ojciec, bo ja życie moje oddaję, aby je znów odzyskać.
Nikt mi go nie zabiera, lecz ja sam z siebie je oddaję. Mam moc je oddać i mam moc je znów odzyskać. Taki nakaz otrzymałem od mojego Ojca. Oto słowo Pańskie. Jak czytałem tę Ewangelię, to mi się przypomniał takim, ja czytam różne rzeczy, taki złośliwy komentarz z jakiegoś, raz po raz zaglądam w komentarze na różnych forach. Komentarze to jest generalnie ściek, nie? Bo to ludzie niekoniecznie się specjalnie szanują, ale ja to zacytuję właśnie, te głupie owce przychodzą do tego kościoła, nie? A oni tak je golą, tak je strzygą. I autor tego postu, który gdzieś tam, to tak na takim trochę ateistycznym forum było, próbował pokazać swoim czytelnikom, że Kościół się bardzo mocno trzyma właśnie tego sformułowania owce, bo owce są takie głupie i mają być takie głupie i mają być strzyżone przez tych pasterzy, którzy są złymi pasterzami. Ale słuchajcie, to nie będę się tym dalej rozwodził, ale myślę, że my też coś takiego słyszymy, czy gdzieś tam to do nas dociera, ale trzeba pamiętać, że to nie jest obraz, którym posługuje się Kościół dlatego, że go sobie wymyślił, tylko dlatego, że ten obraz był obrazem, którym posługiwano się w tamtym czasie. Zresztą, gdybyśmy tak popatrzyli na sam początek tekstów biblijnych, na księgi Starego Testamentu, to byśmy zobaczyli, że te obrazy pasterza, owiec, to były obrazy bardzo bliskie ludziom tamtych czasów, ale obrazy są tylko wstępem do głębszego rozmyślania. Ja bym was i siebie chciał zachęcić do tego, żebyśmy może odkleili się dzisiaj od tego obrazu, bo nie chcę specjalnie o nim mówić, natomiast zatrzymali się nad pewnym słowem, które pojawia się i w drugim dzisiejszym czytaniu, czyli z Jana, i w tej Ewangelii. Gdyby tak sobie wziąć flamaster i tak zakreślić słowo znam, to nagle się okaże, że się nam zrobi czerwono w tym tekście. Co to znaczy znać kogoś? Wiem, gdzie mieszka, wiem, jak się nazywa, wiem, jak wygląda. Myślę, że często ograniczamy to myślenie o sobie, mówiąc znam ją, właśnie do tego. Pewnie można pójść troszeczkę głębiej, można powiedzieć znam bardziej, bo jestem z kimś w jakiejś zażyłości. Bo się kolegujemy, bo jesteśmy sąsiadami, znamy się długo. To też znaczy znać. Ale trzeba pamiętać, że słowo, które pojawia się w tym tekście, słowo greckie, które jest przetłumaczone jako znam, ono znaczy coś zupełnie może nie innego, ale coś znacznie bardziej głębokiego. Dla Żydów w ogóle słowo znam nie oznaczało tego, co jest takie powierzchowne, że ja widzę kogoś i znam go z imienia, wiem, gdzie mieszka, tylko znaczyło więź. Znać kogoś to znaczyło być z człowiekiem w głębokiej zażyłości. I o zażyłości mówi ta dzisiejsza Ewangelia i drugi tekst biblijny z Ewangelii Jana. Jak zażyłość ma się do naszego życia? Zaraz wam to wytłumaczę, o czym dzisiaj chcę powiedzieć. Ci, którzy się nawrócili albo przyjęli chrzest jako ludzie dorośli, często stają przed pytaniem, jak wytrwać w nowym życiu. Jak wytrwać w tej nowości życia. Ja to słowo nowe życie rozumiem też w taki bardzo specyficzny sposób, ale jak najbardziej prawidłowy, bo nie wiem, czy o tym wspominałem, czy nie. Kiedyś miałem, to było naprawdę fajne doświadczenie, okazję być spowiednikiem w Wierzenicy, w takim ośrodku leczenia uzależnień dla młodocianych. I gdy za zgodą terapeutów i zgodą samych zainteresowanych dziewczyn i chłopaków spowiadałem tych młodych ludzi, to oni często, oczywiście pod wpływem terapii, mówili: w moim starym życiu było tak i tak, ale teraz jestem w nowym życiu. Bo zanim tam trafiono, to trzeba było przejść całkowitą terapię odwykową po prostu najzwyczajniej w świecie. Jak ktoś był tak nieźle w narkotykach, to musiał przejść po prostu odwyk, żeby w ogóle trafić do tego ośrodka. I zawsze właśnie mówili: moje stare życie i moje nowe życie. Wydarzyło się coś po drodze, stare życie zostało za moimi plecami. Dla chrześcijan, dla ludzi, którzy przyjmowali chrzest, rozpoczynał się moment nowego życia, nowego życia z Jezusem, a stare życie to przed chrztem pozostawało za ich plecami, ale wcale nie znaczy, że to stare życie nie oddziaływało. I był problem, jak utrzymać się w nowym życiu. Ale nie myślmy, że to jest problem tylko ludzi tamtych czasów. To nie jest problem ludzi tylko tych, którzy przyjęli chrzest jako osoby dorosłe. To nie jest problem ludzi, którzy odkryli Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela. Jak wytrwać w nowym życiu? To jest też problem każdego z nas, pod jednym wszakże warunkiem, że w pewien konkretny sposób spojrzymy na swoje życie. W jaki? No właśnie drugi list, drugi fragment, czyli pierwszy list świętego Jana, on nam coś o tym mówi. Jan mówi tak bardzo prosto. Zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi, rzeczywiście nimi jesteśmy, ale jeszcze się nie ujawniło, czym będziemy, bo gdy się to ujawni, to wtedy go poznamy takim, jakim jest, bo będziemy do niego podobni. Poznamy go takim, jakim jest, to znaczy wejdziemy w więź z nim, Dlaczego? Bo będziemy do Niego podobni. To znaczy, że upodabnianie się do Jezusa Chrystusa powoduje tworzenie się więzi, która w pewnym momencie zaowocuje czym? Spojrzeniem Jezusowi Chrystusowi prosto w oczy. W taki sposób, jak w oczy patrzysz twojej żonie, czy twojemu mężowi, dziewczynie, czy chłopakowi. Jan mówi tak, zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi. Jeżeli z uwagą słuchamy obrzędów Chrztu Świętego, to w jednym z wyjaśniających obrzędów, czyli w momencie nałożenia białej szaty, pojawiają się takie słowa. Powiedzmy, nie wiem, jedna jakaś osoba wymyśla jakieś imię, nie? Maciej. Macieju, zostałeś nazwany dzieckiem Bożym, dlatego teraz nałożą ci białą szatę. Zostałeś nazwany dzieckiem Bożym. Przepraszam, tam w obrzędzie to brzmi stałeś się. Teraz mi wyleciało to z głowy. Stałeś się dzieckiem Bożym. Dlaczego? Bo zostałeś zanurzony w wodzie chrztu. Nasi siostry i bracia przyjmowali chrzest w Wielką Sobotę. Dlaczego? W czasie liturgii paschalnej. Bo to była liturgia, która w swojej treści mówi o czym? O męce, śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa, które wyrażają obrzędy chrztu. I zobaczcie, jeżeli jesteśmy na tej liturgii, to z łatwością zauważymy, że ta liturgia Wielkiej Soboty, ona właśnie dochodzi do takiego najważniejszego momentu, do chrzcielnicy, w której zanurzany jest paschał. Dlaczego zanurzany jest paschał? Bo paschał, ta świeca symbolizuje, jest znakiem Jezusa Chrystusa, który jest światłością świata, czyli jest światłem na drodze, który wkracza w obszar śmierci wyrażony przez wodę. I o tym też mówi potem Paweł w liście do Rzymian, mówi, że ci, którzy razem z Chrystusem umarli, razem z Nim powstają do nowego życia. Pewnie trochę nasz problem jest taki, że myśmy powstali do nowego życia w zupełnie nieświadomy sposób, ponieważ byliśmy dziećmi, gdy zostaliśmy ochrzczeni. Ale to nie zmienia faktu, że mamy żyć w nowym życiu. Po chrzcie. Ale pytanie, jak w tym nowym życiu się utrzymać i jak żyć dalej. Bracia w neokatechumenacie, jeżeli ktokolwiek nie zna neokatechumenatu, to można się warto tym zainteresować. Mówią cały czas o sobie, że są ludźmi, którzy żyją, że są na drodze. Kiedyś miałem pierwszy raz kontakt z neokatechumenatem, mówiłem sobie, co to za dziwolągi, na jakiej drodze oni idą.
Bracia w neokatechumenacie i siostry to są ludzie, którzy zbierają się, to są świeccy ludzie. Kiko Arguello założył ten ruch chrześcijański. To są ludzie, którzy żyją doświadczeniem swojego chrztu. Rozważają ten chrzest na wszelkie możliwe sposoby, czyli skupiają się na swoich nowych narodzinach z Jezusa i nie robią dokładnie to, co robili siostry i bracia nasi przed wiekami na samym początku, gdy jako dorośli przyjmowali ten chrzest. Ale oni są na drodze, ponieważ oni są na drodze z Jezusem i starają się zadawać sobie pytanie, jak to zrobić, żeby na tej drodze, drodze życia też wytrwać i co zrobić, aby w tym nowym życiu trwać. I ta dzisiejsze drugie czytanie, ono troszeczkę nam to podpowiada, jak to zrobić. Jan mówi tak. Wiem, że jestem dzieckiem Bożym. Dlaczego? Bo mi powiedział o tym Jezus. Proste. Ale nie wiem, czym będę. Dlaczego on mówi, że nie wiem, czym będę? Dlatego, że on jeszcze nie osiągnął tego i on nie wie, co to jest. Ale on wie, że to oznacza i tak być z Chrystusem, tylko w jakiej formie. Mówi, teraz jestem dzieckiem Bożym, bo tak zostałem nazwany przez Jezusa, przez chrzest wkroczyłem w nowe życie. Ale moim celem jest bycie z Jezusem, to znaczy bycie, mówiąc już, nie wiem, trochę jakoś kulawo, w tym wymiarze, w którym jest Jezus. Zmartwychwstały, rzecz jasna. Ale ponieważ dzieli mnie od tego Jezusa Chrystusa moje ciało, to nie wiem, co Jezus zrobi, żeby spowodować, żebym w moim ciele mógł oglądać Jezusa twarzą w twarz, jak powie Paweł w liście do Rzymian. I on to nazywa, że Chrystus spowoduje, że będziemy do Niego podobni, że się do Niego upodobnimy w taki sposób, że będziemy Go mogli oglądać. Ale ten proces upodabniania to jest proces, który zaczął się w momencie chrztu. Ale my możemy dzisiaj tym procesem świadomie kierować, tak samo jak świadomie mogą tym procesem kierować ludzie, którzy przyjęli chrzest w wieku dorosłym. W jaki sposób? Albo możemy za Chrystusem iść i tworzyć z Nim więź, tak jak mówi ten obraz z dzisiejszej Ewangelii, obraz owiec, które idą za pasterzem, albo możemy tego nie chcieć.
I tutaj na chwilę się zatrzymam. Możemy, bo jesteśmy wolni, dokonać takiego wyboru, który nie jest wyborem Chrystusa po chrzcie. Możemy zrezygnować z daru wiary. Możemy zmarnować dar wiary, który jest nam udzielony na Chrzcie Świętym. Możemy, bo jesteśmy wolni. Możemy utracić dar wiary, tak samo jak tracimy różne rzeczy w naszym życiu. Popatrzcie, to jest porównanie, które mnie osobiście bliskie mojemu sercu. Jeżeli mamy przyjaciół i tych przyjaciół zaniedbamy, nie będziemy mieli czasu na nich, nie będziemy chcieli się spotykać, to każdy rozsądny człowiek wie, że taka przyjaźń nie przetrwa próby czasu i się skończy. Jeżeli jako chrześcijanka czy chrześcijanin mówię Jezusowi, nie masz wstępu do mojego życia, nie zamierzam się z Tobą spotykać, nie zamierzam iść Twoją drogą, to moja więź z Jezusem Chrystusem będzie topnieć i stopnieje całkowicie. Ja mam w pamięci zawsze takie żywe to jest taka rozmowa sprzed 23 lat z pewnym człowiekiem, który w mojej pierwszej parafii, jak tak rozmawialiśmy, jak to się stało, że przestał być człowiekiem wierzącym. Kiedy to tak się naprawdę stało? Kiedy on to w ogóle odkrył? Mówi, odkryłem to, oczywiście już wcześniej chodziłem na mszę świętą, ale odkryłem to wtedy, gdy radykalnie i całkowicie zrezygnowałem z mojej modlitwy osobistej. Gdy ona się po prostu skończyła i stała się niepotrzebna. Czyli to jest kres. To jest kres. Wiecie, to jest tak samo jak w relacji. Jak już nie mam jej czy jemu nic do powiedzenia, to mówimy sobie co? Do widzenia. Rozwodzimy się. Bo już nie mamy sobie nic do powiedzenia. Jak ktoś z moich przyjaciół, znajomych, naszych przyjaciół, waszych, moich, nie ma mnie, wam nic do powiedzenia, to ucina kontakt, prawda? Proste. Jak utrzymać się w nowym życiu, jak się do Jezusa Chrystusa upodabniać, jak zadbać o swój dar wiary, pogłębiać więź z Jezusem. Ale jak to zrobić? Robimy to na dwa sposoby. I ten dzisiejszy obraz z Ewangelii Jana, on może nam troszeczkę pomóc właśnie w tym pomyśleniu, jak to zrobić. Jezus mówi, że owce słuchają głosu pasterza. Jeżeli tak popatrzymy na to, co się dzieje dookoła nas, to współczesne media, ci ludzie, którzy są dookoła nas, wpływają na nas przez co? Przez to, co do nas mówią. Można powiedzieć, wchłaniamy jakoś ich słowa. Te słowa działają po prostu najzwyczajniej w świecie.
Jeżeli chcemy ich słuchać. I Słowo Boże wiele razy mówi, że Bóg zmienia nas przez swoje Słowo, że Bóg wpływa przez swoje Słowo na nas. Droga wytrwania w nowości życia to droga, na której jestem otwarta czy otwarty na Słowo Boże. Chcę, żeby Jego Słowo, które jest żywe i skuteczne, jak powie autor listu do Hebrajczyków, dotykało głębi mojego serca i tam się zakotwiczało, czyli tworzyło więź. Dokładnie tak samo, jak więź tworzy słowo tej osoby, która jest obok mnie, o której mówię na przykład, że ją kocham. Nie wystarczy posłuchać tylko mniej lub bardziej rozsądnego lub mniej lub bardziej długiego kazania proboszcza poprzedzonego liturgią słowa. Nie wystarczy. Potrzeba osobistego zaangażowania. Zobaczcie, gdyby tak popatrzeć, jakie macie codzienne rutyny? Jak już się dobudzę i puknę kilka razy drzemka, jedna, druga, trzecia, no to idę, wstawię kawę, mówię o sobie. Wywlekę się pod prysznic, potem wrócę tę kawę, siądę do mojej modlitwy osobistej, do brewiarza, do Słowa Bożego, do medytacji tego Słowa. Każda i każdy z Was macie inne rutyny. Ale zobaczcie, że często w tych rutynach jest czas i na kawę, i na papierosek, i na przeglądanie internetów, i na sprawdzenie takich czy innych portali, mniej lub bardziej interesujących, i tam Instagramy, i co jeszcze, i wszystko po drodze. Oczywiście praca, zajęcia, obowiązki, tak. Ale może warto byłoby pomyśleć, że często tak jest, że nawet jeżeli mamy szlachetne pragnienie słuchania Jezusa, to jeżeli nie wstawimy go w jakąś taką rutynę, jakiś kawałek naszego dnia, to tego słuchania nie będzie. Się skończy po prostu najzwyczajniej w świecie na czym? Na pobożnych życzeniach. Bo tak jesteśmy skonstruowani. Najzwyczajniej w świecie działamy nawykowo. I trzeba stworzyć nową pętlę nawyku. Trzeba sobie coś wsadzić po drodze. Ja ostatnio czytałem taką fajną książkę, jestem naprawdę pod jej wrażeniem, kto będzie chciał, to mogę dać. Atomowe nawyki. Trochę ją reklamuję, ale jest dobra. I autor tej książki mówi tak, jeżeli chcesz, żeby coś zadziałało w twoim życiu, to zadbaj o jakiś wyzwalacz. I mówi co? Na przykład takim, jak ktoś chce czytać wieczorem, to wyzwalaczem, przypominajką będzie tak, sobie położy książkę otwartą przy łóżku. No to za nią chwyci. Zobaczcie, wielu z nas mówi tak, no wiemy, że potrzeba pić dużo wody, tak? 2 litry wody dziennie trzeba pić. Kto pije 2 litry wody dziennie? No może ja piję, bo ja piję kawę nałogowo, więc to tam jest 2 litry dziennie kawy, ale to...
Ale autor tej książki mówi tak, jak sobie na biurku postawisz flaszkę z wodą i w kuchni, i po drodze gdzieś, to ci się tak włączy, że chwycisz za to. Po prostu. I tak sobie myślę, że może czasami warto, jeżeli chcemy, żeby Słowo Boże nas dotykało, tak naprawdę dotykało i karmiło, to pomyśleć, że ze Słowem Bożym powinno być jak ze śniadaniem, jak z obiadem, jak z kolacją. No natura nas tak wyposażyła, że nam burczy w brzuchu po prostu, jak jesteśmy głodni i się domaga. Ale natura nie wyposażyła nas w domaganie się Słowa Bożego, więc może trzeba pomóc sobie jakoś. To pozostawiam takiemu pomyśleniu. Bez Słowa Bożego, bez osobistej lektury, bez kilku minut, bez kilku wersetów tego Słowa nie ma życia z Jezusem, nie ma więzi z Jezusem, nie łudźmy się, nie będzie. Jeżeli nie poświęcisz jakiegoś czasu swojego dnia na modlitwę osobistą, różną, to więzi nie będzie. I jeszcze jedna rzecz, o której warto powiedzieć. Gdyby tak poczytać dalej ten fragment Ewangelii Jana, to byśmy usłyszeli też słowa Jezusa, który mówi, że dobry pasterz dba o to, żeby owce miały co jeść i prowadzi je na dobre pastwiska. Zobaczcie, że Jezus mówi, kto spożywa moje ciało, ma życie w sobie, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Kto nie spożywa mojego ciała, nie ma życia w sobie, a ja go nie wskrzeszę w dniu ostatecznym. Spożywamy ciało Jezusa Chrystusa. O tym mówiłem, więc już nie będę wspominał, jak to jest z tym spożywaniem ciała, ale to są słowa samego Jezusa. Jeżeli nie będziesz mnie jadł, to nie będziesz miał życia w sobie, czyli tej wewnętrznej więzi ze mną i tego życia, które spowoduje, że, i tu wracam do drugiego czytania, spowoduje, że będziesz upodabniał się dzień po dniu, dzień po dniu do mnie. Dlaczego? Bo będziesz mnie przyjmował, będziesz sycił się mną. Popatrzcie, czasami mówimy tak. Kto je śmieciowe jedzenie, ten w pewnym momencie będzie chory. I to jest prawda. Więc można powiedzieć tak. Jak karmisz się Jezusem Chrystusem, to stajesz się do Niego podobna czy podobny, bo On przemienia ciebie wewnętrznie, ciebie i mnie, rzecz jasna. I teraz wracam do początku, o czym mówiłem, jak wytrwać w nowym życiu. Jak wytrwać w nowym życiu?
Słuchać Jezusa, czyli otworzyć swoje serce na Jego Słowo i zadbać o to, żeby każdej niedzieli albo częściej przystąpić do Eucharystii. Pewnie czasami trzeba pójść do sakramentu pojednania. To jest dar zmartwychwstałego Jezusa. Jeżeli otworzymy Ewangelię Jana, to zobaczymy słowa Jezusa, który mówi, którym wy odpuścicie grzechy, to są słowa kierowane do apostołów, tym będą odpuszczone, którym nie odpuścicie, będą nieodpuszczone. Droga do Eucharystii zawsze prowadzi przez sakrament pojednania, bo tak chciał Jezus po prostu. I dlatego trzeba mieć świadomość tego, że jeżeli jako chrześcijanka czy chrześcijanin nie chodzę na Eucharystię, a nawet jak chodzę, to stoję pod ścianą i nie przystępuję do Komunii Świętej, bo nie idę do sakramentu pojednania, z różnych powodów, nie oceniam tego, ale często, no dobra, nie, może nie powiem dlaczego często. I jeszcze do tego nie staję do mojej modlitwy osobistej. I nie otwieram Słowa Bożego. To albo już jestem niewierzący, albo za chwilę ten dar wiary utracę. Nie łudźmy się, nie oszukujmy się, że jest inaczej. Dlatego, tak optymistycznie, okres wielkanocny to jest okazja do tego, żeby może po raz kolejny w życiu tak sobie pomyśleć, jak mogę zadbać o dar wiary, który został udzielony mi na Chrzcie Świętym.